Zapewne ktoś z Was może stwierdzić, że oszalałem, bo w 2021 roku odpalam sobie fabułę GTA 5. No, w nie najgorszych ustawieniach graficznych, jak widzicie, co niektórzy pewnie do dnia dzisiejszego mieliby problem, żeby mimo tego, że GTA jest bardzo dobrze zoptymalizowane i leciwe, to w takich ustawieniach je odpalić. A ja Wam za chwilę powiem coś ciekawego, ale może zagrajmy kawałeczek, po czym powiem Wam, o co chodzi. Myślę, że ta scena jest wszystkim znana. Oczywiście gram na padzie, więc nie miejcie mi tego za złe, że nie do końca udaje mi się odpowiednio celować, bo też nie zmieniałem żadnych ustawień, więc gram randomowo. Generalnie za chwilkę powiem Wam, o co chodzi, ale dobra, odpalmy ten telefon. No i dobra, standardowa scenka, chyba wszystkim znana. Nie trzeba tłumaczyć, co będzie dalej. Więc wbijamy się do środka.
We can do this? Show me the money!
Generalnie graficznie, jak widzicie, nie wygląda to źle. Co prawda renderowanie też tam swoje zrobi i trochę zabierze, ale jeżeli chodzi o detale i sam wygląd gry, to nie jest źle. I wiem, nadal nie wiecie, czemu gram w GTA 5, ale zaraz wam powiem czemu.
There's enough here for us all to enjoy.
Depends on how you look at it.
We're done here. Let's go. Coming out, B! Give it up! I got him!
I saw your face. I remember you. You forget 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them?
I've seen his eyes. He's crazy.
No one's crazy. I think.
No i teraz zrobimy przerwę. Pokażę wam coś. Zwijam sobie ekran. Co robię? Ano gram w GTA 5 w przeglądarce Chrome. Takie małe czary mary. Tak, to jest właśnie przeglądarka Chrome. No cóż, chciałbym wam po prostu pokazać, na jakiej zasadzie działa cloud gaming, bo została uruchomiona teraz ta usługa z możliwością grania w chmurze. Więc jeżeli macie Chroma, to pewnie macie pada od Xboxa, macie Xbox Game Passa, do tego macie odpowiednio szybki internet, bardziej tutaj liczy się ping niż przepustowość, aczkolwiek przepustowość też jest ważna, to bez najmniejszego problemu w chwili obecnej możecie sobie pograć na bardzo słabym komputerze w GTA, w SnowRunnera, Desperadosów trójkę, Dirta, Forza Horizon, Outridersów i wiele, wiele, wiele innych gier. Na zasadzie takiej, że wchodzicie w bibliotekę, klikacie, czekacie chwilę, aż ta gra się załaduje. No i w zasadzie możecie grać, tak? Loadingi są bardzo szybkie, jeżeli macie odpowiednie łącze, więc słuchajcie, pewnie zrobię jakiś tam materiał, gdzie pokrótce pokażę Wam gameplay z każdej, po trochu z każdej z tych ciekawszych gier, jakie są obecnie na ten moment dostępne. Jest ich dosyć sporo i są to tytuły na przykład takie jak Control, tak? Czyli no naprawdę świetna i świeża gra, więc to nie są jakieś tam indyki i Tetrisy, czyli generalnie tak samo jak Plague Tale. Generalnie to, o czym kiedyś można było pomarzyć, o, tak samo macie tutaj Monster Hunter World, to, o czym kiedyś można było pomarzyć, dzisiaj wchodzi pod strzechy i jest w zasadzie już na wyciągnięcie ręki. Jest to jeszcze beta, czasami tam zdarzają się jakieś bolączki, ale na ten moment chodzi to po prostu bardzo dobrze. Jeżeli dalej będzie rozwijane, to naprawdę szykuje się rewolucja. Generalnie całą tą usługę możecie w tym momencie potraktować jako takie trochę jedno wielkie demo, bo w bardzo szybki sposób, bez żadnych instalacji, bez zastanawiania się, czy macie miejsce na dysku, możecie po prostu kliknąć tą grę, ona się załaduje i po prostu gracie, tak? Więc to naprawdę jest potężna machina też do tego, aby przed zakupem można było sobie daną gierkę sprawdzić. Myślę, że w niedługim czasie nagram jakiś taki miks tych gier właśnie za pośrednictwem przeglądarki, bo tak jak mówiłem, jesteśmy teraz właśnie w Chromie, tak? Nie jesteśmy w aplikacji Xboxowej, jesteśmy na przeglądarce. Ok, ode mnie to na dzisiaj tyle. Cześć.